Moi drodzy, zwróćcie uwagę na to, do czego doprowadza nas wszystkich bierność Polaków, bierność społeczeństwa, którzy pomimo tego, że są lżeni, bici i katowani rachunkami, które ciągle wzrastają, nie robią nic. Francja, nie Hiszpania, przepraszam, Holandia, w tych krajach już dawno były protesty i zamieszki. Natomiast Polak siedzi sobie cichutko w swoim domku i czeka na lepsze czasy. Czeka, jak to Polak, aby ktoś inny załatwił sprawy za niego. A ludzie już dostają rachunki za prąd na ponad 2000 złotych, a niektórzy nawet koło 10 tysięcy. Rachunki za gaz szybują horrendalnie, a nie było jeszcze mrozów. A więc ja się pytam, jak długo, Polaku, zamierzasz dawać lżyć siebie, dawać sobą poniewierać? Bo przecież logiczne jest to, że osoba pracująca na etacie nigdy w życiu nie zarobi na takie opłaty. A więc moje pytanie brzmi, na co ty jeszcze czekasz, człowieku? Jeśli czekasz na to, aż ktoś załatwi te sprawy za ciebie, to ja ci mówię, że tak nie będzie. Ponieważ to, co dzieje się w tym kraju, my mamy we własnych rękach. Od tego, co zrobisz ty teraz, <laughs> zależy to, jak będzie wyglądało nasze jutro. Więc zastanów się nad tym, otwierając kolejną kopertę z rachunkami. Pozdrawiam bardzo serdecznie i pamiętaj, twoja wypłata nigdy nie wzrośnie tak, abyś był w stanie płacić takie horrendalne rachunki. To jest po prostu jakieś nieporozumienie. I to jest, moi drodzy, pokupiliście sobie mieszkania, macie mieszkania w kredycie, śmiech na sali, ledwo was stać na to, żeby te raty spłacać i to jest kolejny sposób na to, jak was wywłaszczyć, bo jeśli nie będzie was stać na zapłacenie tak horrendalnych rachunków, to będziecie musieli z tego mieszkania wypieprzać i oddać je za bezcen. Genialny pomysł, prawda? W taki sposób właśnie dajecie się nabrać, ale najgorsze jest to, że teraz zamiast coś z tym zrobić, to siedzicie cicho, licząc na to, że sprawa sama się rozwiąże. Otóż nic samo się nie dzieje i nic samo się nie rozwiązuje. Pozdrawiam.